Witamy na kanale Historie U F O. Zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ codziennie publikujemy historie o U F O oparte na prawdziwych wydarzeniach. Wesprzyj nas. Polub nas, jeśli podoba Ci się to, co dla Ciebie robimy. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wschodnia Belgia, niedaleko miasta Eupen, siedem mil od granicy z Niemcami. Dwóch żandarmów Policji Federalnej, Heinrich Nicoll i Hubert von Montigny, przeprowadza rutynowy patrol. To, co zobaczą tego wieczoru, będzie początkiem jednej z największych i najbardziej udokumentowanych fal U F O w historii ludzkości. Około siedemnastej dwadzieścia radiowóz jechał drogą w pobliżu Eupen. Nagle Nicoll zauważył dziwne światło. Boisko przy drodze było tak jasno oświetlone, że według policji światło było jak reflektory na boisku piłkarskim. Stój, mówi Nicoll do swojego partnera. Spójrz na to. Ogromny, trójkątny obiekt wisi nad boiskiem na wysokości około stu dwudziestu metrów. W narożnikach umieszczono trzy silne białe światła, a w centrum pulsujące czerwone światło. Obiekt jest całkowicie nieruchomy i cichy. Von Montigny kontaktuje się z dyspozytorem. Albert Kreutz, który pełnił dyżur tej nocy, wspominał później w filmie dokumentalnym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Nierozwiązane zagadki. Nagle powiedzieli mi, że zobaczyli dziwny obiekt na niebie. Obiekt powoli zaczyna się poruszać, kierując się w stronę miasta. Policjanci podążają za nim. W ciągu następnych kilku godzin ponad sto pięćdziesiąt osób z okolic Eupen zgłosiło obserwację trójkątnego obiektu. Wszystkie opisy są praktycznie identyczne. Duży trójkątny obiekt z jasnymi, białymi światłami na rogach i migającym czerwonym lub pomarańczowym światłem w środku, poruszający się całkowicie bezgłośnie. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom, powiedział później Nicoll. Przez wszystkie lata służby nigdy nie widziałem czegoś podobnego. To było ogromne i poruszało się w sposób, w jaki nie potrafiłby tego żaden inny znany mi samolot.
Profesor fizyki Auguste Meessen z Katolickiego Uniwersytetu w Lowanium, konsultant naukowy SOBEPS, Belgijskiego Towarzystwa Badań Zjawisk Kosmicznych, tak podsumował to zdarzenie. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nad Eupen przeleciał duży trójkątny obiekt latający. Żandarmi von Montigny i Nicoll odkryli go w pobliżu drogi łączącej Aquisgran z Eupen.
Obiekt znajdował się nieruchomo w powietrzu nad polem, które oświetlił trzema silnymi wiązkami światła. Fala obserwacji dopiero się zaczynała. W kolejnych tygodniach i miesiącach tysiące Belgów miało być świadkami tego niewytłumaczalnego zjawiska. Wśród nich byli żołnierze, policjanci, piloci, naukowcy i inżynierowie. Ludzie, których zeznania trudno było zignorować jako halucynacje lub zmyślenia. jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku podpułkownik André Amont jedzie z żoną w pobliżu Ans. Nagle dostrzegają dziwne światła na niebie. Jestem oficerem wojskowym z dużym doświadczeniem, powiedział później Amont. Znam wszystkie typy samolotów wojskowych i cywilnych. To, co zobaczyłem, było zupełnie inne. To zmieniło moje postrzeganie rzeczywistości. Amont był tak zaniepokojony tym, co zobaczył, że zwrócił się z zapytaniem do ambasady U S A w Brukseli. Amerykanie wydali memorandum zatytułowane Belgia i kwestia U F O, w którym potwierdzili, że w omawianych okresach w tym rejonie nie operował żaden samolot stealth sił powietrznych U S A. Belgijskie wojsko nie może ignorować tego, co się dzieje. Pułkownik Wilfried De Brouwer, szef operacji Królewskich Belgijskich Sił Powietrznych, otrzymuje od ministra obrony Guya Coema rozkaz zbadania sytuacji. De Brouwer powołuje specjalną grupę zadaniową, która ma ściśle współpracować z żandarmerią w celu zbadania doniesień. Największe wrażenie zrobili na mnie świadkowie, powiedział De Brouwer w wywiadzie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Znałem niektórych z nich osobiście i przekonali mnie, że coś naprawdę się wydarzyło. Byli wiarygodni i jasno opisali to, co widzieli. Obserwacje kontynuowano przez całą zimę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. SOBEPS udokumentował setki przypadków. Większość świadków opisywała ciemne, trójkątne obiekty z białymi światłami w rogach i migającym czerwonym światłem w środku. Wiele obiektów zawisło w powietrzu, a następnie nagle przyspieszyło do bardzo dużych prędkości. Większość obiektów nie wydawała żadnego dźwięku, chociaż niektórzy świadkowie zgłaszali ciche buczenie podobne do silnika elektrycznego. Kulminacja miała miejsce w nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Ta noc zapisała się w historii jako jedna z najlepiej udokumentowanych interakcji samolotów wojskowych z U F O. trzydziestego marca około godziny dwudziestej trzeciej. Dyspozytor Centrum Kontroli i Zgłaszania Glons, C R C, otrzymuje zgłoszenia o trzech nietypowych światłach poruszających się w kierunku Thorame-Gembloux, na południowy wschód od Brukseli. C R C Glons prosi żandarmerię z Wavre o wysłanie patrolu w celu potwierdzenia obserwacji. Mamy wizualne potwierdzenie, melduje kapitan żandarmerii.
Widzę gigantyczny trójkąt przelatujący nad naszymi głowami. Około dziesięciu minut później pojawia się drugi zestaw świateł, zmierzający w kierunku pierwszego trójkąta. Centrum Kontroli Ruchu Lotniczego w Zemmerzake śledzi jeden obiekt na swoim radarze. O godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści dziewięć radar NATO w Zemmerzake wykrywa nieznany cel. Zapada decyzja o wysłaniu myśliwców. Dwa F szesnaście startują z bazy lotniczej Beauvechain. Ich misją jest nawiązanie kontaktu wzrokowego i próba identyfikacji obiektów. Baza, mam kontakt radarowy, melduje jeden z pilotów. Zasięg piętnaście kilometrów, wysokość trzy tysiące metrów. W ciągu następnej godziny dwa F szesnaście wykonały dziewięć oddzielnych prób przechwycenia celów. Obiekty wykazały się niesamowitą manewrowością. Według raportu majora P. Lambrechtsa z trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Podczas jednego z namiarów radarowych U F O przyspieszyło z dwustu czterdziestu kilometrów na godzinę do ponad tysiąca siedemset kilometrów na godzinę, zmieniając wysokość z dwa tysiące siedemset metrów na tysiąc pięćset metrów w ciągu kilku sekund.
Te obiekty pojawiały się i znikały, poruszając się w górę i w dół zbyt szybko. Relacjonował później jeden z pilotów. Włącznie z schodzeniem pod ziemię. My, piloci, nigdy niczego nie widzieliśmy wizualnie. Setki cywilnych świadków na miejscu zdarzenia obserwowały pościg. W ciągu dwóch tygodni od zdarzenia otrzymano zgłoszenia od stu czterdziestu trzech osób, które twierdziły, że widziały obiekt tej nocy. Po przeanalizowaniu danych eksperci wojskowi doszli do alarmujących wniosków. Obiekty wykonywały manewry, które skutkowałyby przeciążeniami przekraczającymi czterdzieści G, absolutnie śmiertelnymi dla każdego pilota. Potrafiły natychmiast zatrzymać się przy dużej prędkości, zawisnąć w powietrzu, a następnie ponownie rozpędzić się do niewiarygodnych prędkości.
Generał dywizji De Brouwer podsumował to później w swojej książce.
Setki ludzi widziały majestatyczny, trójkątny statek o rozpiętości około stu dwudziestu stóp, wyposażony w potężne reflektory, poruszający się bardzo powoli, nie wydając żadnego znaczącego hałasu, ale kilkakrotnie przyspieszający do bardzo dużej prędkości. Kwiecień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przyniósł najsłynniejsze i najbardziej kontrowersyjne świadectwo fali. Anonimowy fotograf z Petit Rechain wykonał zdjęcie czarnego, trójkątnego obiektu z trzema jasnymi światłami w rogach i czerwonym światłem w środku. Zdjęcie stało się symbolem belgijskiej fali, pojawiając się we wszystkich gazetach. Eksperci z NASA, Francuskiego Narodowego Centrum Badań Naukowych i Królewskiej Akademii Wojskowej Belgii badają zdjęcie. Nikt nie znalazł żadnych oczywistych śladów fałszerstwa. Ale dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące jedenastego roku wydarzył się szok. Patrick Maréchal wystąpił w belgijskiej telewizji R T L i przyznał: zdjęcie było fałszywką.
Zrobiliśmy model ze styropianu, pomalowaliśmy go, a następnie sfotografowaliśmy. Powiedział, pokazując, jak stworzył fałszywe U F O z kawałka styropianu wyciętego w trójkąt, z lampkami na rogach i zawieszonego na linie. Sceptycy się cieszą, jednak zwolennicy realności tego zjawiska podkreślają, że jedno fałszerstwo nie neguje tysięcy innych zeznań, danych radarowych i oficjalnych raportów wojskowych. Do końca fali SOBEPS udokumentował ponad dwa tysiące sześćset obserwacji. W dwóch obszernych tomach opublikowanych w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym organizacja przedstawia wyniki swojego śledztwa. Wniosek. Dokładnie zbadano ponad sześćset pięćdziesiąt przypadków, z których pięćset nie dało się wyjaśnić znanymi zjawiskami ani technologiami. Belgijski minister obrony Leo Delcroix napisał w oficjalnym liście do francuskiego badacza Renauda Marschika. Niestety do tej pory nie znaleziono wyjaśnienia. Natura i pochodzenie tego zjawiska pozostają nieznane.
Jedną z teorii można jednak zdecydowanie odrzucić, ponieważ belgijskie siły zbrojne otrzymały zapewnienia od władz amerykańskich, że nigdy nie przeprowadzono amerykańskich lotów testowych. Generał De Brouwer pozostaje przekonany o realności tego zjawiska nawet po latach. W niedawnym wywiadzie dla książki dziennikarki Leslie Kean U F O, generałowie, piloci i urzędnicy państwowi ujawniają fakty, stwierdza.
Mogę z przekonaniem stwierdzić, że obserwacje podczas tego, co obecnie nazywamy falą belgijską, nie były spowodowane masową histerią. Świadkowie przesłuchani przez śledczych byli szczerzy i uczciwi. Nie znali się wcześniej. Wielu było zaskoczonych tym, co zobaczyli i dziś nadal są gotowi potwierdzić swoje niezwykłe doświadczenia. De Brouwerowi szczególnie zależy na zachowaniu dokładnego zapisu wydarzeń. Niedawno odkryłem w internecie mnóstwo dezinformacji na temat belgijskiej fali U F O, pisze w e-mailu, redagując swoją obszerną relację z wydarzeń.
Po przejściu na emeryturę generał dywizji Wilfried De Brouwer napisał: Belgijska fala U F O była wyjątkowa, a siły powietrzne nie były w stanie ustalić charakteru, pochodzenia ani intencji opisywanych zjawisk. Sceptycy przedstawiają różne wyjaśnienia. Mark Hale w eseju z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku argumentuje, że fala była zbiorowym złudzeniem wzmocnionym przez badania SOBEPS. Cytuję prawo Philipa G. Klassa. Kiedy relacje medialne wprowadzają opinię publiczną w błąd, sugerując, że U F O może znajdować się w pobliżu, wiele obiektów naturalnych i sztucznych, zwłaszcza widzianych w nocy, może nabrać niezwykłych cech w umysłach pełnych nadziei widzów. Renaud Leclerc i współautorzy sugerują, że niektóre obserwacje można wyjaśnić helikopterami. Brian Dunning w podcaście Skeptoid z dwa tysiące szesnastego roku argumentował, że kontakty radarowe F szesnaście były wynikiem zakłóceń atmosferycznych znanych jako rozpraszanie Bragga. Jednak te wyjaśnienia nie zadowalają wielu ekspertów.
Profesor Messen odpowiada krytykom. Moim zdaniem belgijska fala U F O pozostaje całkowicie niewyjaśniona. Świadkowie fali wciąż pamiętają swoje doświadczenie z krystaliczną jasnością. Widziałem to U F O w Aarschot pod koniec lat dziewięćdziesiątych, pisze jeden z Belgów. Jechałem samochodem z rodzicami. Było ciemno i miał duże światła. Z pojazdu wyłoniły się małe U F O, odleciały bardzo szybko, a potem trójkąt zniknął. Inny świadek z Belgii opowiada. dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące ósmego roku o godzinie trzeciej nad ranem zobaczyłem czarny trójkąt lecący bardzo nisko. Byłem w pracy i wyszedłem zapalić. Nie wydawał żadnego dźwięku i miał czerwone światła stroboskopowe, ale leciał bardzo nisko. Nigdy w życiu nie zapomnę tej chwili.
Analiza i konsekwencje. Belgijska fala U F O z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pozostaje jednym z najbardziej intrygujących i najlepiej udokumentowanych zjawisk U F O w historii. Pomimo szeroko zakrojonych badań i licznych teorii, prawdziwa natura tych obserwacji wciąż wymyka się jednoznacznemu wyjaśnieniu.
Co sprawia, że fala belgijska jest wyjątkowa? Pierwsza liczba i wiarygodność świadków. Ponad dwa tysiące sześćset osób, w tym policjanci, wojskowi, piloci i naukowcy, zgłosiło obserwacje. Nie byli to ludzie z marginesu ani poszukiwacze sławy. Większość świadków stanowili zwykli obywatele, z których wielu niechętnie wypowiadało się publicznie. Drugie. Oficjalne zaangażowanie władz. W przeciwieństwie do większości krajów, gdzie wojsko ukrywa lub zaprzecza takim incydentom, rząd belgijski wykazał się bezprecedensową otwartością. Wojsko w pełni współpracowało z cywilnymi badaczami. Działanie bezprecedensowe w historii zaangażowania rządu w tej dziedzinie. Trzeci. Potwierdzenie radarowe. Obiekty zostały wykryte przez kilka niezależnych systemów radarowych, zarówno wojskowych, jak i cywilnych. Wyklucza to możliwość masowej halucynacji. Four.
Próba przechwycenia przez wojsko. Udokumentowany pościg za U F O przez samolot F szesnaście i przechwycenie celów za pomocą radaru, wykazujący właściwości lotu niemożliwe do osiągnięcia za pomocą znanej technologii. Piąty. Czas trwania fali. Wydarzenia te nie nastąpiły z dnia na dzień, ale na przestrzeni półtora roku, co sprawia, że wyjaśnienia w rodzaju zjawisk atmosferycznych lub tajnych testów są mało prawdopodobne. Pułkownik De Brouwer, który kierował oficjalnym śledztwem, pozostaje przekonany. Zawsze szukamy możliwości, które mogłyby spowodować błędy w systemach radarowych. Nie możemy wykluczyć zakłóceń elektromagnetycznych, ale z pewnością nie możemy wykluczyć możliwości, że w powietrzu znajdowały się obiekty. W co najmniej jednym przypadku istniała korelacja między kontaktami radarowymi jednego radaru naziemnego i jednego myśliwca F szesnaście. To osłabia teorię, że wszystkie kontakty radarowe były spowodowane zakłóceniami elektromagnetycznymi.
Patrick Ferrin, prezes SOBEPS, podsumowuje to. Trzeba wiedzieć, że większość tych obserwacji da się bardzo prosto wytłumaczyć, ale jest kilka, których po prostu nie potrafimy wyjaśnić. A z nich co do dwóch lub trzech możemy mieć wątpliwości co do ich pochodzenia. trzydzieści lat później, dwa tysiące dwudziesty, magazyn The Week publikuje artykuł zatytułowany trzydzieści lat później wciąż nie wiemy, co tak naprawdę wydarzyło się podczas belgijskiej fali U F O. I to prawda, pomimo wszystkich badań, analiz i teorii, nie jesteśmy bliżej rozwiązania zagadki niż byliśmy tamtej listopadowej nocy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. De Brouwer, obecnie na emeryturze, nadal wierzy.
Widziałem nagranie z radaru, rozmawiałem z pilotami, analizowałem dane. To było prawdziwe. Pułkownik Amont, który widział światła wraz ze swoją żoną, powiedział dziennikarzowi Kinowi: do dziś nie ma żadnego wyjaśnienia. W czasach, gdy Pentagon uznaje realność niezidentyfikowanych zjawisk lotniczych, a filmy z U F O nagrane przez amerykańskich pilotów wojskowych stają się powszechnie znane, fala belgijska nabiera nowego znaczenia. Przypomina nam, że na naszym niebie są rzeczy, których nie rozumiemy. Najbardziej niepokojące w belgijskiej fali nie są same obiekty, ale nasza niezdolność do ich wyjaśnienia. Jeśli to była tajna technologia wojskowa, to czyja? I dlaczego została tak otwarcie zademonstrowana nad gęsto zaludnionym krajem europejskim? Jeśli to były zjawiska naturalne, to które i dlaczego nie widzieliśmy ich wcześniej ani później? Jeśli to było zbiorowe złudzenie, jak wytłumaczyć dane radarowe i zeznania doświadczonych pilotów wojskowych? Żandarm Heinrich Nicoll, pierwszy oficjalny świadek fali, ujął to chyba najlepiej. Widziałem coś, co nie powinno istnieć.
Poruszało się inteligentnie, celowo. Obserwowało nas tak, jak my je obserwowaliśmy.
Belgijska fala U F O zakończyła się równie tajemniczo, jak się zaczęła. Po kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku masowe obserwacje ustały. Trójkąty zniknęły z belgijskiego nieba, pozostawiając po sobie tysiące zdumionych świadków, setki godzin nagrań radarowych i jedno nierozwiązane pytanie. Co to było? Być może pewnego dnia poznamy odpowiedź. A może niektóre tajemnice mają pozostać tajemnicami, przypominając nam, że pomimo całej naszej technologii i wiedzy, wszechświat wciąż jest pełen zagadek czekających na odkrycie lub wciąż mu umykających. Trójkąty nad Belgią pozostają wyryte w pamięci tych, którzy byli ich świadkami, oraz w dokumentach starannie przechowywanych w archiwach. Czekają na dzień, w którym ludzkość będzie gotowa zrozumieć, co wydarzyło się na niebie nad tym małym europejskim krajem w tych dziwnych miesiącach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Na razie możemy tylko zgadywać i patrzeć w niebo.
I mieć nadzieję, że jeśli trójkąty wrócą, będziemy gotowi. Chociaż w końcu wiemy i nie wiemy o fali belgijskiej, pojawia się pytanie, czy w ogóle jesteśmy gotowi stawić czoła nieznanemu.
Wszystkie fakty, daty, nazwiska i wydarzenia w tej historii pochodzą z udokumentowanych źródeł i można je zweryfikować. Dodano emocjonalne dialogi dla zbudowania atmosfery, ale opierają się one na udokumentowanych dowodach i nie zaprzeczają znanym faktom. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi. Daj nam znać w komentarzach, czy wierzysz w U F O, czy też widziałeś coś niewytłumaczalnego.